No, bo tu się biega.
Chcemy pobiec tropem wilczym.
Że można się pomęczyć.
Biegiem Tropem Wilczym chcemy upamiętnić żołnierzy wyklętych, którzy walczyli za nasz kraj tak naprawdę w momencie, kiedy teoretycznie wojny już nie było. Walczyli w partyzantce i tak jak powiedział o nich poeta Zbigniew Herbert, ponieważ żyli prawem wilka, historia głucho o nich milczy, stąd też często te osoby są utożsamiane właśnie z tym zwierzęciem, jakim jest wilk, i dlatego nazwa biegu.
Chciałbym być częścią takiej historii. No i tak jak jest motto, czyli cześć i chwała bohaterom, to jest w sumie najważniejsza. No a w dzisiejszych czasach sytuacja na Ukrainie, także chociaż takim małym gestem drobnym każdy ma okazję wesprzeć.
Jak co roku organizujemy edycję toruńską. Tak naprawdę od 2016 roku przyłączyliśmy się do organizowanej przez Fundację Wolność i Demokracja imprezy, która tak naprawdę na początku swojego istnienia miała upamiętnić i propagować treści patriotyczne i upamiętnić pamięć o żołnierzach niezłomnych, o żołnierzach wyklętych. Ta impreza ewoluuje właśnie w kierunku spędzania wspólnie wolnego czasu całymi rodzinami i pamiętania o historii w sposób nieszablonowy, niekoniecznie poprzez imprezy, poprzez składanie kwiatów, ale również poprzez właśnie wysiłek, który podejmujemy.
Bieg Tropem Wilczym jest inicjatywą oddolną, organizowaną przez organizacje pozarządowe. Dlatego tym bardziej cieszymy się, że tyle osób, mimo niskich temperatur, chce uczcić pamięć żołnierzy wyklętych i być tutaj dzisiaj z nami.
Że jest to bieg, który jest ważny, tak? Łączy, że tak powiem, aspekt i historyczny, i element gdzieś dla zdrowia.
Jest wyjątkowy, trzeba to podkreślić, tą pamięć nie tylko za naszych, ale i za Ukraińców, którzy tam jeszcze walczą. Niech dają, niech pokażą moc, tak powiem, tak jak my dzisiaj.